Aplikacja Mercedes me Connect umożliwia bezpośredni dostęp do Państwa samochodu. Jest to aplikacja, która pozwala na zdalne zarządzanie, diagnostykę oraz lokalizację naszego samochodu z poziomu smartfona. Dzięki temu wszystkie informacje na temat naszego samochodu są w zasięgu ręki. W pierwszej kolejności należy zalogować się na wcześniej podany adres e-mail, na który został wysłany link aktywacyjny od pracownika Mercedes-Benz i kliknąć Zakończenie rejestracji. Następnie zostajemy automatycznie przekierowani na portal Mercedes me Connect, gdzie należy utworzyć hasło do aplikacji. Po zalogowaniu należy postępować zgodnie ze wskazówkami. Klikamy zakładkę Zalogowany i wybieramy warunki użytkowania. Następnie należy zaznaczyć warunki użytkowania Mercedes me Connect i zapisać. W przypadku aktywacji usług postępujemy podobnie. Wybieramy zakładkę Zalogowany, a następnie Moje samochody. Po wybraniu auta podpiętego do konta należy wejść w pozycję Zarządzaj usługami, gdzie można zarządzać wybranymi usługami Mercedes me Connect dostępnymi dla naszego samochodu. Po utworzeniu konta należy ściągnąć aplikację Mercedes me dwa tysiące dwadzieścia ze sklepu App Store bądź Google Play i wpisać adres e-mail bądź numer telefonu komórkowego. Na podany adres zostanie wysłany kod weryfikacyjny umożliwiający zalogowanie do aplikacji. Odznaczenie warunków użytkowania oraz włączenie dostępnych usług jest również możliwe z poziomu aplikacji. Wchodząc w zakładkę Informacje prawne, klikamy Warunki użytkowania Mercedes me Connect i zaznaczamy. Następnie wybieramy nasz samochód i szukamy pozycji Zarządzaj usługami i zapisujemy. Od tego momentu możemy swobodnie korzystać z możliwości, jakie daje nam aplikacja. Wyszukiwanie poszczególnych funkcji jest jeszcze łatwiejsze dzięki przydzieleniu ich do różnych aplikacji. Mercedes me dwa tysiące dwadzieścia przykładowo informuje o aktualnym poziomie paliwa, ciśnieniu w oponach, statusie pojazdu oraz jego lokalizacji. Mercedes me Service przypomina z wyprzedzeniem o terminie najbliższego przeglądu i umożliwia łatwą, bezpośrednią rezerwację wizyty w preferowanej stacji obsługi Mercedes-Benz. Oraz Mercedes me Store oferuje możliwość zakupu cyfrowych produktów dostępnych dla Państwa Mercedesa. Aplikacja Mercedes me Connect zwiększa komfort oraz funkcjonalność posiadanego pojazdu. Serdecznie zachęcamy do ściągnięcia i zainstalowania aplikacji.